wpolityce.pl. Nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.
Za nami przesłuchanie dwóch bardzo istotnych świadków dla wyjaśnienia afery Amber Gold, szczególnie wątku, tak zwanego wątku lotniczego. Przed komisją zeznawał Tomasz Kloskowski, pupil Platformy Obywatelskiej na Pomorzu i prezes tamtejszego lotniska. Zeznawał też, co bardzo istotne, Michał Tusk, syn ówczesnego premiera. Jaki obraz wyłania się po tych zeznaniach? No, wyłania się ponury, mroczny obraz powiązań, próby zniszczenia polskiego przewoźnika lotniczego, czyli LOT-u. Za tym wszystkim mogli stać tak Tomasz Kloskowski, jak i Michał Tusk. Michał Tusk szczególnie, ponieważ pracując jednocześnie dla OLT, firmy oszusta Marcina P. i Gdańskiego Portu Lotniczego, stał za medialną nagonką na polskiego przewoźnika. To on wysyłał maile do zaprzyjaźnionych dziennikarzy, w których atakowano LOT, a wychwalano OLT, firmę, przypomnę, twórcy piramidy finansowej Marcina P. Przyszły tydzień przyniesie prawdopodobnie kolejne rewelacje. W Sądzie Okręgowym w Warszawie, a nie w Sejmie, odbędzie się przesłuchanie Marcina P. i Katarzyny P., kluczowych tak naprawdę świadków w tej sprawie. Czy będą sypali, czy opowiedzą o powiązaniach, politycznych powiązaniach, kryminalnych powiązaniach swojej piramidy finansowej, wielkiego imperium z politykami, z ludźmi z pierwszych stron gazet. Na te pytania odpowiedzą przesłuchania, które rozpoczynają się w przyszłym tygodniu.
wpolityce.pl. Nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.